Adam Bodnar na portalu X ogłasza szumnie, że właśnie dochodzenie przeciwko Karolowi Nawrockiemu, iż prawdopodobnie wyłudził kawalerkę od biednego pana Jerzego, rusza z kopyta. Ale po co, skoro prezydenta nie można oskarżyć? No chyba że jest ukryty plan, o którym ani Bodnar, ani Tusk nie chcieliby, żebyś ty wiedział. Ale jeżeli ty chcesz o tym wiedzieć, to nie zapomnij mnie zaobserwować właśnie tutaj, bo już jutro kolejna dawka polityki, informacji i ciekawostek bez cenzury. A teraz o co może chodzić? No cóż, ósmego maja, uwaga, ósmego maja, czyli ledwo miesiąc temu, do prokuratury w Gdańsku dotarły dwa zawiadomienia, w tym jedno pani wtedy kandydatki Biejat, w zakresie tego, że mogło dojść do wyłudzenia kawalerki pana Jerzego przez niejakiego Karola Nawrockiego. trzynastego czerwca natomiast, czyli tak jak mówię, ledwo miesiąc później, to zawiadomienie przechodzi już z fazy badania całej sprawy do fazy stawiania dosłownie prawie zarzutów. Prokurator w Gdańsku do trzynastego czerwca, czyli ledwo miesiąc później, miał już przesłuchanych świadków, zebrane dokumenty z kilku instytucji, jak na przykład areszt, więzienie czy miasto. Co więcej, wydał postanowienie o tym, że mogło dojść do przestępstwa, więc sprawa, więc sprawa zmienia status z postępowania przygotowawczego na dochodzenie. Jeżeli ten prokurator tak szybko będzie działał, to może się okazać, że do szóstego sierpnia, kiedy powinno być zaprzysiężenie Karola Nawrockiego, no dobra, powiem to raz, na prezydenta, będziemy mieli już wyrok w sądzie. Ja osobiście mam nadzieję, że tym razem prokuratura i sąd naprawdę ekspresowo zadziałają. Więcej na ten temat na moim YouTubie, link macie w bio, ewentualnie gdzieś w opisie.